Widziałem pana program.
Tak?
Witam.
A, witam.
To pan jest wykluczony z komisji, tak?
Tak.
No właśnie, właśnie tak.
A, no właśnie, tak.
To sprawa tych zaświadczeń. To samo w 23 zadziałało też.
Zaświadczeń. O. Właśnie w 23 bardzo dużo tych zaświadczeń się pojawiło. I teraz, a teraz to już w ogóle tak po prostu wjeżdżając te zaświadczenia.
A teraz to jest moda. I słyszałem, że o 7 było kilkanaście osób już z zaświadczeniami z innych dzielnic Warszawy.
Tak, kolejka, kolejka. Kolejka. Tak, tak.
No te osoby prawdopodobnie, ja tak przypuszczam, mają kilka zaświadczeń i dzisiaj w ciągu dnia kilka komisji obejdą sobie i zagłosują.
Mają kilka zaświadczeń.
W majestacie, powiedzmy, prawa.
No wie pan, jak o 7 zaczynają, to sporo mogą obejść.
Tak. To do 21 mogą wszystkie dzielnice Warszawy obejść.
Tak, tak.
Jeszcze mogą do Mińska Mazowieckiego pojechać zagłosować.
Dokładnie.
Takie jest moje zdanie.
A pan na kogo?
No proszę pana, na jedynego kandydata polskiego naszego, na Karola Nawrockiego, to ja wiedziałem od początku, jak tylko pojawił się na pierwszym
I dlaczego? A dlaczego?